Jedna czwarta osób nie zdała matury w roku 2021. Moi drodzy, co czwarta koleżanka, co czwarty kolega nie zdał matury w pierwszym terminie 25,5% to jest wynik duży czy mały. No właśnie dziś sobie będziemy to rozważać. Nie tylko statystyki, nie tylko dane, ale również informacje, jak to się dzieje, że matura wypływa, jak to się dzieje, że nikt nie ponosi konsekwencji, jak to się dzieje? Że ci ludzie nie mają unieważnionych egzaminów. I kolejne pytanie: jak to się dzieje? Że tak naprawdę matura to nie jest już równa gra od kilku lat? Wiem to ja, wiedzą to inni. A pokładuła po dalej, dalej szuka. Czym skubidu Niesamowite, moi drodzy, niesamowite, ale dzisiejszy odcinek będzie arcy ciekawy. Cześć, ja nazywam się Emil Lipski. To jest kanał nie tylko dla studentów, nie tylko dla maturzystów, dla wszystkich osób pragnących się rozwijać w młodym wieku jeżeli jesteś tu z polecenia, z głównej to to jest kanał, gdzie takie mamy motto wymyślone przez widzów na instagramowych live'ach, jak żyć, a nie tylko przeżyć, gdzie rozmawiamy sobie o tym jak w tym kraju można się rozwinąć tak, by nie trzeba było na przykład wyjeżdżać za granicę, by dobrze się ustawić dobrze żyć, własna firma łączenie tego z pracą etatową, studia dzienne, ja właśnie o tym odpowiadam na własnym przykładzie, prowadząc m.in. swoją markę odzieżową volawer no i moi drodzy to wszystko ma sens, to wszystko fajnie się tutaj na kanale rozmawia, jeżeli jeszcze nie widziałaś, nie widziałeś filmu, co trzeba wiedzieć przed studiami, to oczywiście odsyłam, gdzieś tu będzie odsyłacz. No bo teraz kwestia tego, co dalej po maturze. Ale jeżeli, zacznijmy z grubej rury, tak jak mówię, jeżeli widzimy, że. Taka skala była wycieków, moi drodzy, ja codziennie miałem, codziennie byłem świadomy, prawdopodobnie tego, jakie będą odpowiedzi, albo jaki będzie temat, albo i, i tak dalej, I tak dalej. Prawdopodobnie, bo oczywiście żadnych wycieków nie miałem, no to coś jest nie tak, przez rozpoczęciem matury, jeżeli jeżeli ja na Instagramie mówię ptaki latają kluczem, będzie 21 stopni i tak dalej, jeżeli chodzi o matematykę, w momencie kiedy piszą ludzie egzamin, oczywiście to był piękny wiersz z mojej strony, nie żebym miał jakiekolwiek Człowiek, e, przecieki o siódmej o 8 rano. Odpowiedzmy sobie szczerze na to pytanie, no. Jest to dramat. Yy, oczywiście chwalicie się teraz wynikami w komentarzach. Jestem ciekawy, jak wam poszło. No, nie po to tutaj miesiącami pracujemy, rozmawiamy o studiach, o brzej przyszłości, karierze i tak dalej, żeby teraz nie było komentarzy, jak wam poszło. Czy, no wiadomo, pewnie będą, będzie kilka podziękowań odnośnie sposobu, jak zdać bez lektur. Do tej pory działa, od kilku lat pomogłem, myślę, już setkom tysięcy ludziom i, i działa, no. Działa, działa, działa. Jak działa, to dobrze. No, ale moi drodzy, no, coś niesamowitego, taka skala, wyciekła, jaka była. I tutaj dane, moi drodzy, to są twarde dane, to nie jest to, że wymysł, czy, czy nie wiadomo co. Uwaga, w 2021 wieku unieważnienie egzaminu materialnego, wiecie ile osób dostało? 291 osób. 291 osób na 270 tysięcy piszących ludzi dostało unieważnienie egzaminu. Co ja mówiłem? Co ja mówiłem już yy, wcześniej? Jeżeli rozmawialiśmy sobie raz o maturze, na live'ach, właśnie na Instagramie, emil.lipski, oprócz fotek z Majorki, fajnej go też tu lecimy, to też matryczne live'y są. Nie tylko trzeba się wygłupiać na Instagramie dodawać fotki tyłka. To też. Podobno zasięgi robi. O, widzicie. Taki nurt. Social media. Ja pierdzielę. No ale to, nie wiem, odchodząc od tematu, 291 osób. Dla porównania, żebyśmy mieli, żebyśmy mieli skalę. 345 osób w roku ubiegłym, gdzie wycieki były też grube, gdzie też robiliśmy sobie materiały na ten temat. 300 osób w skali kraju. Wow. Wow. Idźmy sobie dalej. Jakie to unieważnienia były, moi drodzy? W czasie egzaminu unieważnili prawie połowę, albo nawet lekko ponad, bo 100 plus 44 plus 1... Tyle osób unieważnili w trakcie egzaminu, w czasie jego trwania. Po egzaminie unieważnili naruszenie przepisów przeprowadzania 38 osób. Egzaminator stwierdził niesamodzielność. 86 osób w skali tego kartonowego kraju zwanym Polską. Zagubienie, zniszczenie arkusza. Jedna rzecz, jedna osoba. Jedna jakby sztuka. Zaraz sobie tym porozmawiamy, bo każdy jest ciekawy, jak to się dzieje, że tematura wypływa. Inne przypadki, 13 unieważnień. 300 osób. Moi drodzy. Co to jest? Ja się pytam. Czy to jest to, że teraz czujesz się oszukana, oszukany jako motorzysta zeszłoroczny, tego tegoroczny i tak dalej. Po co ten trud? Jak wystarczy mieć dojścia? Ale to dobrze, bo to już pokazuje, moi drodzy, jak żyć w tym kraju. Jak żyć, nie tylko przeżyć? Musisz być sprytny, musisz być zwany niczym Liz Wolawer, bo, marce, masakra, no, śmieszne porównanie, ale taka jest rzeczywistość. Zderzenie rzeczywistości. Jaka panuje w tym kraju, w Polsce, z tym, jaką mają wyobrażenie młodzi ludzie czasami, ludzie chowani już na internecie jako my, osoby, które widzą zachód, osoby, które słyszą, osoby, które oglądają i chłoną informacje, a nie tylko telewizję, no to to jest dobre zdarzenie z rzeczywistością, żeby pokazać, żeby zgnoić tak naprawdę wszystkich maturzystów i pokazać, jak działają komórki Aparaty państwowe w tym kraju Jak to wszystko funkcjonuje Tak by młody człowiek już w wieku 18, 19, 20 lat Miał świadomość tego Jak będzie mu się przyszło poruszać Jak będzie na studiach i tak dalej Ale o czym jak będzie na studiach to już Parę filmików na kanale jest Skarbnik, Skarbnica wiedzy mała się tutaj robi Wydaje mi się, ale o tym będziemy sobie jeszcze rozmawiać Tak by was przygotować, by od października Byście tam wchodzili jak do siebie A nie, że nie wiecie co to CTSy Dziekanka o co chodzi Jak sesja, kiedy kolokwia, jak się rozmawia z wykładowcami. Wszystko sobie będziemy na tym kanale oczywiście rozmawiać. No niemniej to mnie najbardziej żenuje. Jestem, czekam na komentarze. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Drodzy maturzyści, nie tylko właśnie tegoroczni, ale to jest po prostu porażka. Matura wypływa co roku. Co roku wypływa matura. Ja dopiero teraz się dowiedziałem, że nawet jak ja pisałem maturę, to również ta matura wypływała. Że nada, że nada. I potem pokłatua mówi, że wychodzą ludzie po maturze albo w trakcie matur, codziennie, moi drodzy, codziennie wycieki, niesamowite, na ogromną skalę. Ja myślę, że dziesiątki tysięcy ludzi mogło z tego korzystać. Naprawdę myślę, że co piąty, co szósty, co siódmy maturzysta w tym kraju mógł coś usłyszeć od razu. W trakcie po wyjściu, był świadomy na pewno tego, czy te wycieki były. Na pewno. Tyle osób było świadomych, bo to było grube, to w mediach mówili, telewizja, prasa i tak dalej, wszyscy o tym mówili. Wychodzi pokład tuła i mówi, że będzie szukała sprawców. Jak to się dzieje, że co roku oni szukają sprawców i tych sprawców nie ma? To tak jak ze zgubieniem, zgubieniem, z tym jak ci ukradną rower. Roweru prawdopodobnie nigdy nie odzyskasz, bo tak działają służby w tym kraju. Przykre. Ale witam, bo przecież to egzamin dorosłości, więc witam w dorosłości. Tym bardziej w dorosłości, w poważnym, pięknym, gdzie mamy góry i morze, kraju zwanym Polską. Dlaczego tak narzekam? Dlatego, że w Niemczech nie wyobrażam sobie, żeby na przykład taka sytuacja miała miejsce. Nie mówię tylko, że w Niemczech, ale w jakimkolwiek cywilizowanym kraju, gdzie kilkadziesiąt tysięcy ludzi ma, jeżeli tylko miała dostęp chwilę przed mm, maturą do internetu, sobie ludzie rozsyłają. Jest taka możliwość? No to ja się nie dziwię, że ludzie są oburzeni, że ludzie uczą się rok, dwa, trzy albo w ogóle całe, całe swoją edukację, by zakończyć szkołę średniej i dobrym wynikiem. Pamiętam teraz o technikach. By zakończyć ją dobrym wynikiem i okazuje się, że jest grupa ludzi, która ma dostępy i nikt nic z nimi nie robi. Wow. Wow, wow, i jeszcze raz wow. Jestem ciekawy, co sądzicie. Moi drodzy, jak to się dzieje, że matura wypływa? Bo jest to bardzo proste, bardzo proste. Tu nie trzeba naprawdę pokłatuły i śledztwa, bo to śledztwo to starczy pomyśleć logicznie. Więc tak, układają dużo wcześniej, dużo wcześniej jest układana baza tych pytań, które pojawią się. Tak, to nie jest tak, że trzy tygodnie wcześniej ktoś siada i mówi, no tu damy zadanko z prawdopodobieństwa. Tak to nie działa dużo wcześniej i sobie to zostawiamy. Mamy tu informację, jak potem to się dzieje, że matura nagle wpływa nie tydzień wcześniej, a chwilę wcześniej, ale wystarczająco tak, by można było z tego skorzystać. Google Trends mówi nam o tym, że co roku hasła są wyszukiwane, jeżeli chodzi o streści zadań i tyle, moi drodzy. Bądźcie myślący. Ja naprawdę na tym kanale nie zachęcam do tego, żeby być prywosem, a osobą myślącą, istnieje inna wyszukiwarka niż Google. Naprawdę, to nie jest takie trudne, by to odkryć. Pozdrawiam serdecznie grupę, grupę którą w tym momencie teraz opisujemy. Ale dobrze, cóż, idźmy dalej. Idźmy dalej. Arkusze przecież są. Naklejki, zabieżendowane, ej Emil, tu nie ma możliwości na makloki, tu nie ma możliwości na to, żeby ktoś tutaj sobie miał odpowiedzi wcześniej, jak to możliwe, że to się jednak dzieje? Pytania bez odpowiedzi, moi drodzy, transport, arkusz, no ale przecież Emil, są plomby, są plomby, dojeżdża kurier do szkoły, odpowiednio wcześniej, tak by to było wszystko, wiecie. Nie na wariackich papierach. Ludzie o no, dziewiąty już mają zaczynać pisać. Wcześniej się zbierają nerwy. Obczajanie koleżanek w ładnych strojach, obczajanie kolegów w garniakach. Fajne momenty, stresujące, ale jednak <laughs> napięcie wzrasta. Ja jestem niczym ibisz w opowiadaniu tej historii. I dzieje się, moi drodzy, taka piękna rzecz, że co z tego, że są plomby? Jeżeli układ Podlasiański. Nie wiem, czy tak się mówi w ogóle. Dlaczego Podlasiański? Zaraz zobaczymy. Układ na Podlasiu, bo nie, żeby mówmy już po polsku. Układ na Podlasiu, układ zamknięty. Okazuje się, że to nie jest problem, by dostać arkusz z otwartą plombą, jeżeli wiesz wcześniej, że na tym skorzystasz. Cała magia procesu. Co z tego, że ktoś mówi, że są plomby i pokładuła, nie wie jak to się dzieje, bo są plomby i jak to się możliwe? Kurier nie może otworzyć, bo było widać, że na kuriera. No to proste, więc kurier kryty. Kurier dostarcza, daje tyle. Ale to, jak potem się dystrybuje te arkusze, to jest druga sprawa. A to dystrybuje szkoła, a nie, że kurier łazi wam po biurkach i wam rozdaje to. A widzicie. I tu się pojawia magiczne słowo szkoła. Dyrekcja, nauczyciele, kadra pedagogiczna. O systemie edukacji, pewnie pogadamy sobie w najbliższą niedzielę, w podcaście Niedziela z Emilem, o tym, co ja sądzę teraz o szkołach średnich, o tej maturze i tak dalej, bo to będzie dobry, po, dobry czas, aby nagrać sobie po maturze, co dalej, jakie wnioski. To jest inny temat, nie narzekajmy w tym momencie na to, ale, ale jest dyrekcja, która lubi mieć wysokie statystyki. Jest dyrekcja, która chce się pokazać na tle innych. Przede wszystkim jest dyrekcja, która tak naprawdę jest wybierana w większości szkół politycznie. Politycznie, moi drodzy. Nie za osiągnięcia, nie że ktoś jest dobrym menagosem. Politycznie. Trzeba się pokazać. Trzeba mieć dobre wyniki. Coś jak praca na akord. Ile zrobisz, tak cię będą postrzegać. No i co? No i chyba każdy sobie połączy tą układankę. Moi drodzy, każdemu jest na rękę. To jest układ, jak się mówi, win-win-win. Tak samo tutaj. Wszyscy wygrywają. Wygrywa dyrekcja, wygrywają nauczyciele, którzy tak naprawdę są dogadani z uczniami, którzy mają dostać te odpowiedzi. No nie jest tak, że z CKE wyciekają te odpowiedzi. CKE jest, w, mo w mojej ocenie, tutaj czyste, dlatego nigdy się nic nie dzieje. Wielkie śledztwa zapowiadane, śledztwa się kończą, wyniki są ogłaszane i nic się nie dzieje. Nic. Bardzo to jest dziwne. Bardzo to jest dziwne. No i moi drodzy, idąc dalej. Mamy cały tutaj proces rozpisany. Trafia ktoś na taki arkusz nie dlatego, że są losowane. Tylko są umiejętnie rozdawane. Czy CKN narzuca wam, jak macie siedzieć na egzaminie? Czy okazuje się, że wchodzisz do sali i w niektórych szkołach już trochę jest określone, jak ty siądziesz. Banalne, banalne. Czy wy myślicie, że stosik tych R-kuszy nie, nie da się, tak zrobić? By, było to magiczne otwarcie. Bez otwarcia? Wszystko już pozostawiam ocenie własnej, ale jak kuła tuła ma zamiar się pofatygować, to fakturę również mogę wystawić, bo to nie jest odkrycie. Wystarczy tylko, nie wiem, porozmawiać z ludźmi. Cóż, cóż, takim żyjemy tutaj, taki mamy klimat. Taki mamy klimat tutaj. Pamiętam, że jedna z osób nazwała i tak to wygląda. Moi drodzy, nie ma tu też, nie ma tu też dziwnego zaskoczenia, przewinien sobie tylko tutaj. Nie ma zaskoczenia, że Podlaski króluje. Zdawalność matur 81%. Lubelskie dla porównania pod spodem 73%. Duża różnica, co? Cały kraj tak naprawdę ma siódemkę z przodu, ale jedno województwo ma osiem z przodu. Ci siedem, oni osiem. Niesamowite. Chyba wam też żubry pomogły, naprawdę. Żubry, żubry pomogły napisać maturę. Jestem tego pewien. Prawie pewien. Bo nie jestem tego pewien. Jestem prawie pewien, że do żubry przyczyniły się do tego, że. Że lepiej poszła ta matura i lepiej ona zawsze idzie w tym regionie. Bardzo mądrzy ludzie. Bardzo mądrzy ludzie. Moi drodzy, zostawiając ten temat, bo mnie to się tylko, tylko denerwuje, jak to, jak to, jak to o tym opowiadamy, to przejdźmy sobie przez taki wątek, że. Media nakręcały Ale będą złe wyniki Oj, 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 ale będą wyniki Ale to wszystko będzie złe i tragiczne I dramatyczne A ja na live'ach na instagramie moim emil.lipski No kto nie followuje ten trąba no, Naprawdę, no maturzyści Emilówka 2.0 przed nami Największa in integracja y Studencka na tym kanale Piękna będzie to impreza Także szczegóły na instagramie Nasza prywatna imprezka VIP. Wszystkiego do oporu Bucik, obcasik, dziewczyny, pyk, panowie, koszula, piękna, pyk. To będzie impreza, to będzie impreza. Kto już wie, co ta to wie, kto nie wie, to się dowie w swoim czasie na Instagramie. No ale tak czy tak, moi drodzy, no to była ta nakręcana fala, ojejku, co to będzie. A ja mówiłem, że nic nie będzie. Że tylko zobaczycie, do czego doprowadza tak naprawdę beznadziejna edukacja w tym kraju. Do tego, że i tak się ludzie uczą sami, a nie uczy ich szkoła. Przygotowuje się sami, a nie przygotowuje ich szkoła. Jak to jest, że mamy na powtórki z matematyki tydzień? Ktoś powiedział, uczysz się całe liceum, całe technikum, żeby matmy zdać. Moi drodzy, no dobrze. Tylko dlaczego nie możemy wyważyć materiału tak, żeby się skończył 2-3 miesiące wcześniej i żeby ludzie klepali te matury, bo na tym to polega. Oklepać matury, oklepać zadanka, schematy i się w tym człowiek czuje już trochę pewni. Oprócz tego, że musi dołożyć wiedzy. Dramat. Dramat. A edukacja zdalna tylko pokazała, że ta szkoła bardziej czasami przeszkadza niż pomaga. 74 do 74,5%, jeżeli chodzi o wyniki zdalności rok do roku 2021. Prawie to samo. A ludzie całą klasę maturalną siedzieli na zdalnych. Całą klasę maturalną. Ja sobie tego nie wyobrażam. Ale się udało. I miałem rację, ludzie mówili na live, jak rozmawialiśmy sobie o tym, jakie studia wybrać i tak dalej, o kierunkach, o miastach, o kosztach utrzymania, ostatnio był ten live i był też live taki po maturze. No i moi drodzy, że czy spadną wyniki Emil, a czy, czy spadną progi i tak dalej, moi drodzy, progi punktowe będą ja osobiście twierdzę bardzo podobne, nie będzie drastycznych spadków. A wszyscy w mediach, pogrom, armagedon, jakie będą wyniki? To od razu się przekłada na progi punktowe. No bo z czego się biorą progi punktowe? Z tego, że ileś osób idzie najlepszych, oni mogą wziąć tylko 100 osób, bo na tyle mają finansowanie jako uczelnia, bo uczelnie są finansowane. To to, kto jeszcze co mówi, że coś jest za darmo, znaczy, że ktoś za to musi zapłacić. To, że coś dostajesz za darmo w świecie, znaczy, że coś musisz od siebie dać. Nie wiem, to jest banalne ale mniejsza, nie ma nic za darmo i moi drodzy, no mamy to, mamy to, że niby za darmo, no chyba każdy już się połapał, chyba każdy się już połapał, że no za darmo to w tym świecie to już można nawet nie tylko dostać po ryju, <laughs> że nic to, nic to by nie dało, nie dałoby nic, no nic moi drodzy. Przygotowania do matur tak naprawdę ludzie robili sami przez rok, sami przez rok robili, i okazuje się, że też nieźle tak napisali. 100 osób odcinamy, kupon. Jeżeli napisali ludzie podobnie, to progi też będą podobne i cała tajemnica wiary, złoto i dolary. Moi drodzy, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, widzimy się na następnym live na Instagramie już za kilka dni. Pozdrawiam.